Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale I co dalej? W dzisiejszym odcinku opowiem Wam nieco na temat komunikacji miejskiej. Jak osoby niepełnosprawne korzystają z niej, dlaczego warto to robić, jakie mamy udogodnienia, jakie ulgi nam przysługują i jak dostosowany jest ogólnie cały zakład komunikacji. Zapraszam. Zacznijmy może od samego początku, czyli od przystanków. Warto zaznaczyć, że w większości miast większych w Polsce przystanki już są zmodernizowane, tak samo jak pojazdy komunikacji miejskiej. Dlatego, tak jak widać, przykładowo tramwaje podjeżdżają na bardzo małą odległość od krawędzi tego peronu, przez co bardzo łatwo nam się dostać jako osobie niepełnosprawnej, ale tyczy się to również osób na przykład starszych, seniorów, a także matek z dziećmi w wózkach. Mając zamiar wsiąść do takiego pojazdu, wciskamy odpowiedni guzik z piktogramem osoby niepełnosprawnej, przez to drzwi się otwierają. Odległość jest na tyle mała, że nawet osoby silniejsze, bardziej sprawne nie będą właściwie potrzebowały tej rampy rozkładanej, aby wsiąść do autobusu. Pokażę Wam teraz mój patent, jak ja to robię. Bierzcie jak swój. Kiedy widzimy, że nadjeżdża nasz tramwaj, warto dać motorniczemu znać, że w ogóle jesteśmy tutaj i potrzebujemy pomocy. Wtedy wykonujemy gest ręką, aby po prostu pokazać się, żeby nas ten motorniczy zauważył i wtedy na pewno wysiądzie nam z pomocą, jeżeli ta pomoc jest potrzebna. Jak widzicie, pan motorniczy stara się jakby wycelować drzwiami dla osób niepełnosprawnych we mnie, aby miał jak najmniejszą drogę do pokonania. Drzwi dla osób niepełnosprawnych oraz miejsca oznaczone specjalnie dla nich są właśnie takimi piktogramami. Wyglądają one w ten sposób oraz guzikami dla osób niepełnosprawnych, które są na naszej wysokości i po wciśnięciu ich otwierają nam się drzwi. Po wejściu do pojazdu warto zorientować się, w którą stronę należy się udać, aby zająć miejsce specjalnie przeznaczone dla osób niepełnosprawnych. W tym przypadku jest to z tej strony, dlatego udaje się w lewo. Miejsca dla osób niepełnosprawnych wyglądają właśnie w taki sposób. Mamy taką deskę, na której możemy się oprzeć.
Zajmujemy miejsce tyłem do kierunku jazdy, aby w przypadku gwałtownego hamowania nie polecieć i nie zrobić nikomu krzywdy. Blokujemy nasze hamulce i w takiej oto pozycji przemierzamy naszą trasę. W tym miejscu chciałem zaznaczyć, że to miejsce jest zarezerwowane dla osób niepełnosprawnych poruszających się na wózkach, dlatego prosiłbym, aby wszystkie pozostałe osoby nie zajmowały nam tego miejsca. To jest jeden z naszych przywilejów, które fajnie by było, gdyby jednak zostały dla nas. Mówię tutaj o osobach pełnosprawnych, o na przykład matkach z wózkami z dziećmi. Można stanąć obok, można stanąć w innym miejscu. Uwierzcie mi, że wasz wózek z dzieckiem waży dużo mniej niż my na tym naszym wózku i nam jest po prostu ciężej. Musimy się inaczej dostosowywać do powierzchni, do miejsca. To miejsce jest dla nas najlepsze, najłatwiejsze i najbezpieczniejsze w przypadku jakiegokolwiek zdarzenia czy wypadku. Kiedy zajęliśmy już pozycję, jesteśmy gotowi do jazdy, możemy ruszać w naszą podróż.
Tartaczna.
Takie dźwięki, moi drodzy, są bardzo przydatne i pomocne dla osób na przykład niewidomych, które również zaliczają się oczywiście do grona niepełnosprawnych, ale także na przykład kiedy jest straszny ścisk i tłok w tramwajach, a nasze miejsce jest zajęte, tudzież niedostępne. No jednak siedzimy trochę niżej, więc nasz widnokrąg jest zakrojony, ludzie stoją wokół nas i tak jakby nie widzimy, co się dzieje wokół.
Następny przystanek Plac Słoneczny.
Dlatego dla nas również są wtedy bardzo przydatne, pomocne i tak naprawdę potrzebne. Może powiedzmy sobie, dlaczego w ogóle korzystać z komunikacji miejskiej, dlaczego jeździć komunikacją. Przede wszystkim jest to oczywiście rozwiązanie ekologiczne. Po drugie, no nie każdy ma samochód, nie każdy ma prawo jazdy, nie każdy, że tak powiem, posiada umiejętności w ogóle kierowania. Po trzecie, jeżeli nawet mamy te prawo jazdy i samochód, to nie zawsze jest osoba, która może nam z tym pomóc. Niektórzy wymagają pomocy, żeby, nie wiem, żeby wrzucić wózek, złożyć wózek, czy żeby po prostu przesiąść się do tego samochodu. No i tutaj naprzeciw wychodzi nam komunikacja miejska, czyli tramwaje, autobusy, szynobusy, czy co tam jeszcze. Warto zaznaczyć, że w większości miast komunikacja miejska jest dla osób niepełnosprawnych po prostu darmowa. Więc nie musicie się martwić o bilety, nie musicie iść do kiosku czy do biletomatów, które są w pojazdach. Co ciekawe, również opiekunowie osób niepełnosprawnych czasami również mają darmowe przejazdy, ale to już jest uzależnione od każdego miasta z osobna. Może teraz trochę o tym, skąd w ogóle pomysł na zrobienie takiego odcinka. No przede wszystkim dlatego, że sam korzystam z komunikacji miejskiej, ponieważ jest to rozwiązanie ekologiczne, tanie, szybkie i bezpieczne.
A dwa, że w moim mieście, w Gorzowie Wielkopolskim, ostatnia inwestycja w nowe tramwaje przyniosła rezultaty takie, że po prostu mamy super sprzęt. No i myślę, że warto pochwalić się trochę <laughs> naszymi nowymi tramwajami, a także nowymi przystankami, ponieważ modernizacja przystanków również miała miejsce. Mamy nowe przystanki, które, tak jak wcześniej pokazywałem, są zrobione na płasko, są zrobione bardzo z myślą właśnie o dostępności dla osób niepełnosprawnych, starszych seniorów oraz na przykład matek z dziećmi. Jest to bardzo duże udogodnienie dla osób z niepełnosprawnościami, dlatego uważam, że warto się tym chwalić, co też właśnie robię. Brawo Gorzów! Jeszcze kilka słów do osób pełnosprawnych, które no, różnie reagują, wiem z doświadczenia. Słuchajcie, jeżeli widzicie, że motorniczy musi na chwilę wysiąść, żeby otworzyć tą rampę, no wciągnąć tą osobę niepełnosprawną, owszem, to trwa tą minutę, dwie, czy czasami nawet trzy, jeżeli jest taka potrzeba. Bądźcie wyrozumiali, nie na każdym przystanku trafia się niepełnosprawny. Myślę, że jak traficie takiego raz na miesiąc, to będzie grubo. Te 3 minuty myślę, że was nie zbawią. Bądźcie wyrozumiali, miejcie po prostu serce. Kulawy też człowiek. Jeżeli widzimy, że zbliżamy się do naszego przystanku docelowego, warto dać znać panu motorniczemu, że będziemy chcieli wysiąść z pojazdu. Mamy tutaj taki oto przycisk, który poprzez wciśnięcie daje znać panu motorniczemu, że mamy zamiar wysiąść. W ten właśnie sposób kierujący pojazdem dostaje znak od nas i może lepiej się przygotować do naszego wysiadania z pojazdu. Przy wysiadaniu, podchodząc do drzwi, wciskamy przycisk z piktogramem właśnie osoby na wózku. Przez to nasze drzwi się otworzą i w ten sposób możemy bezpiecznie wysiąść z pojazdu. Warto też wspomnieć o naszych nowych przystankach wiedeńskich, które w coraz większej ilości miast się pojawiają. Wyglądają w taki sposób właśnie, że cała jakby ulica, cały poziom ulicy się podnosi. Przez to bardzo łatwo jest nam wsiąść do tramwaju, autobusu czy innego pojazdu.
Pamiętajmy o tym, że ta komunikacja miejska w Gorzowie zmienia się nie tylko pod względem taborowym, ale również pod względem infrastruktury i to infrastruktury przystankowej. Jednym z takich przykładów nowej infrastruktury przystankowej są przystanki wiedeńskie, które pojawiły się w naszym mieście i pojawiać się będą, ponieważ kolejne inwestycje, które prowadzone są w mieście, związane są z tym, że te przystanki pojawią się m.in. na ulicy Mieszka I. Idea działania tych przystanków polega na tym, że poziom jezdni został wyniesiony do góry, tak aby osoby na wózkach, osoby z wózkami, czyli matki z dziećmi, bądź ojcowie z dziećmi, mieli łatwy dostęp do pojazdów komunikacji miejskiej. A drugim aspektem funkcjonowania tych przystanków wiedeńskich jest poprawa bezpieczeństwa, ponieważ kierowca dojeżdżający do takiego przystanku widzi, że jezdnia uliczna podnosi się, więc automatycznie zmuszony jest do tego, aby zwolnić.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki, że byliście ze mną. Chciałem od razu też trochę zalokować siebie, ponieważ zbliżyliśmy się do progu 500 subskrypcji, dlatego założyłem Instagrama. Link będzie oczywiście w opisie. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zachęcam do followowania, subskrypcji, łapeczki i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale I co dalej.